Witam, pozdrawiam serdecznie Simply Wiet. Jesteśmy w pięknym, uroczym jesiennym lesie. Zapraszam na kolejny odcinek kulinarny z cyklu Gotuj ze Skinheadem. Dzisiaj barszcz z uszkami. Oczywiście najpierw podgrzeję uszka, potem sobie zaleję to barszczem. Nie ukrywam, że udało mi się rozpalić ogień. Uszka się podgrzewają. Później przyjdzie czas na kawę. Jak zwykle wątek historyczny. Uszka, no myślę, że nie wiem, no 2-3 minuty, 4-5. Ważne, że płomień jest fajny, mi się podoba, muszę uważać, żeby woda się nie wylała. Ktoś powiedział, że nielegalnie ścinam brzozy, drzewa, sosny w lesie. Nie, ja po prostu to, co leży powalone na ziemi, to przecież nie zetnę, proszę Państwa, żywego drzewa, które rośnie, które cały czas się rozwija, które będzie rosło przez kilkadziesiąt, tam nie wiem, 100 lat, 200 lat. Tak samo jak słynna lipa u mnie w Pańszcze. Po prostu to nie ma sensu, po prostu tyle drzew powalonych jest. Wystarczy, że ja teraz wziąłem na bary takie grube drzewo i po prostu przeniosłem. Wystarczy, że zetniemy brzozę, że zetniemy świerk. Mój towarzysz z Kanady właśnie teraz obecnie napisał mi, że robi nockę w lesie o 4 rano, napisał, że pali świerkiem. Pozdrawiam cię, bracie z Kanady, Kanada i Polska Brothers. Fajnie się z nim pisze, umie po polsku. No, uszka, uszka, uszka. Jakie tam wyszły? A, cieplutkie. No, kurczę, skinhead się naje. Pejsów nie ma skin. Nie no, tak uszka to myślę, że to jeszcze to muszę poczekać, ponieważ oczywiście tu jest cały osprzęt, śpiwór. Także no myślę, że jest idealnie, fantastycznie. Kocham przebywać w lesie. No to jesień to jest taka piękna pora roku, gdy liście opadają, gdy cały ten urok lasu jest. W ogóle jest to przepiękna pora do lasu, bardzo urocza. Dzisiaj jest mglisto, ale jest tak pięknie, że postanowiłem się wybrać, bo mówię, nie wytrzymam, no po prostu jest tak pięknie, tak ślicznie w lesie, że to jest normalnie, ja w ogóle kocham las, no. Jakby ktoś, nie no, ja po prostu nie wyobrażam sobie życia bez lasu. No, normalnie ja bym w ogóle chciał zamieszkać w lesie z sarnami, z jeleniami. To byłoby coś pięknego. Takie moje leśne marzenie. <laughs> W ogóle domek w lesie postawić. No nie, no ja kocham las, no to jest coś fantastycznego. Miłość do lasu zaczęła się w sumie od zbierania poziomek. Chyba już te łóżka, proszę Państwa. Także zdejmuję i pozdrawiam serdecznie Dashboard.